Opowiem wam niesamowitą historię. Jurek Owsiak przeczytał komentarz w internecie. Giń człeku. Od razu poczuł się jak bohater filmu akcji, zamach na papieża czy coś takiego. Snajperzy w oknach, sicarios czyhający na jego życie. W głowie tylko jedno, będę następny. No nie mógł ryzykować, musiał zgłosić sprawę do prokuratury. Policja ruszyła do akcji od razu, natychmiastowo. Antyterroryści, gaz łzawiący. No może trochę przesadzam. No ale groźnym zabójcą okazała się sześćdziesięciosześcioletnia emerytka. Tak, zwykła babcia z internetu, co napisała głupi komentarz. Prokuratura uznała, że giń człeku, które ta sześćdziesięciosześcioletnia emerytka napisała, to jest podstawa do ścigania. A jaki jest finał tej sprawy? O, kobieta próbuje nawet przeprosić w sądzie Owsiaka, chociaż ja uważam, że niesłusznie, bo nie ma podstaw do ścigania z tego artykułu. No ale próbuje przeprosić Owsiaka. A Owsiak dramatycznie wzbrania się przed tymi przeprosinami.
Panie Michelenie, Dziękuję bardzo.
Ja mam sześćdziesiąt siedem lat.
Wycofuję swoją ofertę.
Co wy o tym myślicie, moi drodzy widzowie?